Witam Was w trzeciej części Toki Boki. <clears throat> Jeżeli chcecie więcej odcinków, to bardzo mi z tego powodu miło. Zaczynamy. Dzień dobry, ja przyszłam do pracy. <clears throat> Dzień dobry. To ja panu zostawię, dobrze? Dobrze. Dzień dobry. Oj, przepraszam, tutaj wózek dla niepełnosprawnych nam został. <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry, chciałbym napisać te papiery o to, że kupuję ten dom i tak dalej. Dobrze, to są te papiery. Dziękuję. Dobrze, do widzenia. Oj. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała się pana zapytać. 20 minut później. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry, Fafiku. Jutro ci przyniosę karmę. Oj, przepraszam, Saro. Masz piłeczkę. Możesz sobie podpoczywać. Ech, jeszcze sobie popracuję. Szkoda, że muszę pracować. Jestem burmistrzem tego miasta. Muszę się napić kawy. Ale fajnie. Kucyk z dziećmi mi się popsuł.
Dobrze, o, cześć córeczko, gdzie jest pan? Pan chyba siusiu wyszedł. Nie powinien was tak samo zostawiać. Dobra, nieważne. Chodź, bierzemy, pożegnaj się z dziećmi i idziemy. Weź magazyn. Do widzenia. Pa, pa, Carmen. Pa, pa, Zosia. Widzimy się jutro. Pa, pa, Antek. Pa. Okej, już jesteśmy w domu. Ty jeszcze musiał zostać w pracy, więc chwilkę na niego poczekamy. Zaraz zrobię obiad, ale poczekaj, okej? Dobrze, mamo. No okej, to ja zaraz robię obiad. Okej, dobra, to możesz iść już tam. Możesz iść już się przebrać, nie wiem. W sumie to jesteś przebrana w dobrym ubranku. Możesz się rozpakować te zabawki. Fajnie się bawiłaś w przedszkolu? Tak, było ekstra, poznałam tylu nowych kolegów. O, tylu nowych kolegów? <clears throat> Bardzo się z tego powodu cieszę. Możesz iść się rozpakować i włączyć ci zaraz Blue i Bingo. Tak! Odłożyć tą może kopertę tutaj. O, to jest może jakiś odcinek o pływaniu. Poczekaj. Proszę, masz to. Pyk. Ach, wkurzyła mnie to ubranka. Swoich chrupek nie zjadłaś. To teraz je zjem, okej. <clears throat> To ten twój rysownik to położę tutaj i przykleję go toko boku. Dobra. Albo położymy go tutaj koło tych twoich zabaweczek ładnych. Nie założyłaś opaski. <clears throat> Zapomniałam, ale bardzo lubię moje opaski. No, dzisiaj będzie bardziej ta pasowała. No dobra. Twój wybór. Muszę ci kupić wieszaczek na plecak. Okej, już kupiony. Tylko do góry.
Trzeba zdjąć plecak. No i proszę, pięknie, masz już powieszony plecaczek. Ale ekstra, będę mogła sobie tu spać i tu spać, bo to jest dla mojej koleżanki, jakby przyszła na noc. Tak. Jakbyś chciała, to ja będę w kuchni i będę robiła obiad. No, szkoda, że musisz robić obiad. <laughs> To jest dla mnie fajne. Aha, to okej, okej. Jak chcesz, to zasadziłam jagódki, będziesz mogła spróbować? Są przepyszne. Uwielbiam jagódki. Cieszę się, że tak wyszło. Dobra, to ten. Zasadzę jeszcze ziemniaczki. O, ja ciekaw, jaka urosła sadzonka. No, masz rację, mamo, ona jest większa ode mnie. A, nie chcę być jagódką. Oj, nie możemy chyba wysadzić tego ziemniaczka. Smaczny był. To dobrze. Jeszcze zasadzić jagódka? Tak. A boróweczki to sobie będą rosły. Chcesz, to możesz sobie pograć na konsoli. Dawno nie grałaś. Okej, pogram, wolę pograć na konsoli. W to. Dzisiaj ci pozwolę specjalnie pograć na konsoli. Sobie włączę film kulinarski. Taki relaksacyjny o kotku. <clears throat> I wszystko przygotuję. Co by tu dzisiaj zrobić? Lasagne. Chyba to i pomidor. Nie, jak się robiło lasagne? O nie, nie pamiętam. Poszukajmy produktów na lasagne. <clears throat> Lasagna. I lasagne zazwyczaj z serii pomidor.
A, no to tak się robiło lasagne. Lasagna, pomidor i ser. Totalnie bym o tym zapomniała. Oj. Totalnie bym o tym zapomniała. Dawno nie robiłam lasagne. I jeszcze jedna lasagna. Dla każdego po jednej lasagne. No okej, jedna już zrobiona. Piękna wyszła. Teraz druga. Oraz trzecia. Pięknie. To jest piękny obiad. Trochę je podgrzeję. Tak tylko, żeby się zarumieniały. To jeszcze jest niedopieczone. No i pięknie. Teraz wyłączyć. Co ja miałam? A, przygotować talerze. Jeden talerz. Miska. Drugi talerz i trzeci talerz. Talerz trzeba będzie przenieść. Okej. Jeszcze naleję nam soku pomarańczowego. Trzeba będzie pojechać do sklepu zrobić zakupy. <clears throat> Ach, Fafiku, dzisiaj ciebie nie nakarmiłam. Pójdę po karmę. Dobra, Fafiko, to twoje jedzonko. <laughs> Żartuję, nie nazywasz się Fafik, tylko Candy. Przepraszam ciebie, Candy. Założę ci tutaj karmę. Oj, co jej to tak tutaj dużo? Też ją tu odłożę.
Zjesz? Candy bardzo lubi ten fotel i lubi na nim siedzieć. Tylko często jej się zasypia. Odłożę jej tutaj wszystkie rzeczy. Tu to. Tu zabawki. Najbardziej lubię tą wiewiórkę i to Ringo. Dlatego jej to kupiliśmy. Bo lubi się nimi bawić. Kochanie, zrobiłam już obiad. O, dlaczego tak szybko? Chciałam jeszcze pograć. Jak zjesz obiad, to będziesz mogła pograć. Tylko proszę, dlaczego oglądasz telewizor i tablet i konsolę w tym samym czasie? Nie chciałam. No dobrze, wyłączę. I chodź na obiad. Tata wróci później dzisiaj z pracy. O, szkoda. Ale zjedzmy. Chodźmy. Ty usiądź tu. Ja usiądę na miejscu taty. A Fufik sobie tutaj posiedzi ze swoją karmą. Musimy mu kupić miseczkę. Dobrze, kupimy. Jakie pyszne. Dziękuję, że ci smakuje. Bardzo się starałam. <clears throat> Dawno nie jedliśmy lasagne. Tak. Na szczęście nauczyłem się ją robić. Odłożę tu wszystko. A to tą lasagne zostawimy dla taty. Jak chcesz, możemy dzisiaj pojechać do teatru. O, co to teatr? <clears throat> A, <laughs> niedawno się wprowadziliśmy, dawno. To jest takie miejsce, w którym możesz oglądać super rzeczy. Albo pójdziemy do kina. Tak, do kina! Wiedziałam, że się ucieszysz. Poczekajmy na tatę i jeszcze kupimy miseczkę w pieskowi. Niech sobie posiedzi. Dobra, gdzie jest tata? To dziecko.
Dzień dobry, wróciłam. O, jak fajnie, tata! <laughs> Kupiłam ten aparat, będziemy mogli robić fajne zdjęcia. Na przykład teraz. Zdjęcie naszego pieska. A to drugie nie wiem, skąd się wzięło. Połóżmy tego, tutaj będą telefon, a tutaj będzie Instax. Oj. No nie, nie da się położyć Instaxa. Półka nam się popsuła. Okej, to... O, jeszcze widzę, że sobie kupiłeś piżamę kolejną. Przepraszam, ale bardzo lubię piżamę. Powiedziałam naszej córeczce, że zabierzemy ją dzisiaj do teatru. Masz ochotę, żeby pojechać do kina? No, możemy jechać. Co to za mina? Przecież fajnie się jeździ do teatru. Tak, ale bardzo dawno w nim nie byłam. Okej. Muszę szybko zrobić porządek w ubrankach. Kupiłam mi tobie takie piękne kąpielóweczki. Są bardzo ładne. Też tak uważam. Potem możemy wyjechać do hotelu na takie wakacje. Bo już się w sumie zbliżają wakacje, fajnie by było coś zwiedzić. Nasza córeczka była w bardzo mało miejscach. Bo ostatnio mało podróżujemy. No okej, zwiedzimy jakieś miejsca. No dobra. To chodźmy do tego teatru i możemy wejść jeszcze zobaczyć do fryzjera, bo ciocia jest fryzjerką, mogłaby ci obciąć końcóweczki. Dobrze. A ty, piesku, zostajesz w domu. Albo weźmiemy ciebie na spacer. Chodź. Idziemy. Dobrze, już jesteśmy już w kinie, ale nie wolno rozmawiać w kinie, dobrze, córeczko? Dobrze. Weźmiemy ten jeden duży popcorn, to picie i jeszcze chipsy. Dziękuję. A, jeszcze pani zapłacę. Gdzie chcesz usiąść? Tutaj będzie ok. Chodźmy na tutaj. Na środek. O.
Najpierw piesek, potem ja. Och, nie to scenografia. Jestem taka brzydka, będę musiała się inaczej ubrać i pójdę do fryzjera. Założę to, może nie będzie mi widać głowy. Wybiorę sobie jakiś kostium. Najbardziej bym się nadawała na klauna. Ale nie mogę tak mówić. Przedstawienie musi dalej trwać. Co by do tego pasowało? Ten hełm. Ja też się przebiorę. <clears throat> Może to? To. Oj, ja nie mam włosów. <laughs> To będzie przedstawienie o smoku. Oj. Ja się nie mogę przebrać. Możesz się przebrać za smoka? Oczywiście. Ale jednak jestem piękna. Muszę zmienić scenografię. Nieważne, co ja tu robię. Okej, dziwne. Zróbmy historię o czerwonym kapturku. Ta maska też będzie dobra. I jeszcze jeden aktor. Gdzie są ci aktorzy? Mieli tutaj być. Idę, idę, już zapomniałam. A nie, to ja nie mogę się przebrać za czerwonego kapturka, przecież jestem chłopcem. Szybko, potrzebuję... Dzień dobry, mogłabym się przebrać za czerwonego kapturka? Tak, właśnie pani potrzebowaliśmy. Czy ma pani jakąś czerwoną sukienkę? Przepraszam, ale nie mam żadnej czerwonej sukienki. O, ta będzie okej. To o czym my zrobimy przedstawienie?
Potrzebujemy dzwoneczka. Ja mogę być dzwoneczkiem. Dobrze. Wszystko jest ok, tylko jeszcze mogłabyś ubrać ten strój, Wilka? O, no i od razu lepiej. I ta maska. Chyba nie mamy żadnych innych masek przypominających wilka. O, jeszcze mamy uszka. Zapraszamy na spektakl o czerwonym kapturku. O, zaczyna się. Cii, już nic nie mów. Zaraz przyjdą inni goście. Chodźmy, kochanie, wezmę ciebie na kolanka. Ta, ma, tato, weź mnie na kolanka. Och, dobrze. A ja pójdę do mamy na kolanka. <clears throat> Dobra, szybko wybierz scenografię. Nie ta scenografia. No. Hups, to też to nie ta scenografia. A możemy zaraz zagrać swoje przedstawienie. Oj. Coś w tym stylu, ale na razie zostańmy przy lesie. Tadam. Szybko potrzebujemy artystów, którzy będą grali. W dalekim królestwie była sobie mała czerwony kapturek. Babcia poprosiła ją, żeby przyniosła, żeby mama poprosiła ją, żeby przyniosła babci koszyk z owocami. Czerwony kapturek bardzo chciała przynieść babci owoce, a owoce to w sumie takie orzeszki. Więc wzięła orzeszki i poszła do babci. Gdy szła przez las, spotkała wilka, który chciał zjeść czerwonego kapturka.
Ale na szczęście Czerwony Kapturek poradziła sobie z tym problemem i nie zaufała wilkowi, przy czym wilk ją zjadł. Przyszedł do Nie, wilk zjadł, poszedł, zapytał się Czerwonego Kapturka, gdzie idzie. Czerwony Kapturek mimo ostrzeżeń mamy powiedziała lisowi, gdzie idzie. Lis zjadł babcię i przebrał się za nią. Potem Czerwony Kapturek spytała się babci: dlaczego masz takie duże oczy? Żeby ciebie lepiej widzieć. A takie duże zęby, żeby cię lepiej zjeść. Ale na szczęście Czerwony Kapturek pokonała złego wilka. Wilk wypluł babcię i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Brawo! Dziękujemy za przybycie. Chodźmy szybko się przebrać. Ale ekstra było to przedstawienie. Dziękuję najmocniej, że mogłam zagrać swoją rolę. Ach, i jeszcze ja się miałam przebrać. Podoba mi się to przebranie wilka. Czy się wypsikam sprayem do włosów. U, co to za zapach? Nie wiem, zjedzmy nasze chipsy i idziemy. Weźmy do domu, czego nie dopiłeś. Mężu, idziemy. Dobrze. Chodźmy. Dziękujemy za spektakl, było bardzo interesujące. Proszę bardzo. Do widzenia. Jeżeli chcecie kolejną część, za niedługo będzie. Pa!